Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Uncompromising Mode. E, tak, drzewce ostatnio nam spuściły, no nie spuściły nam łomotu, chociaż no trochę oberwaliśmy. E, nam by zależało teraz na ogarnięciu naszych statystyk, e, właśnie żeby tam w ogóle iść odzyskać nasze e, zasoby. Bardzo by mnie interesował namiot. Namiot byłby czymś, co by nam uratowało, myślę, pupę. E, więc sobie jak najszybciej ogarniemy tutaj rzeczy na niego. Miejmy nadzieję, że spanie nie dostało jakiegoś drastycznego nerfa, bo spanie to jest coś, co zawsze bardzo lubiłem uskuteczniać, <laughs> nie tylko w prawdziwym życiu. E, więc nagotujemy sobie teraz dużo żarcia. E, może być coś takiego. Jeszcze ten shadow idzie nam spuścić łomot, ten shadow idzie nam spuścić łomot. Dobra, szybciutko z nimi lecimy. E, <clears throat> chcielibyśmy się tam koniecznie cofnąć po tamto mięso, które tam zostawiliśmy z bawołów. Ale najpierw chciałbym właśnie odnowić sobie statystyki, bo dosyć... Oj, oj, bo dosyć słabo z tym wszystkim stoimy, jak widzicie. Eee, dobra. Ty dziadzie cholerny. Ile mamy? Eee, dobra, trzydzieści może być. Tak? trzydzieści, trzydzieści, zgadza się. Eee, więc teraz szybko trzy liny. Eee, szybko, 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 daj mi to, co masz w ręku. Eee, tak, parasol. Eee, i idziemy w kimono. Czas jest dobry. Eee, daj mi spokój, kumplu. O, dobra, dał mi spokój. Ty, zadziałało. <laughs> Jak miło z jego strony. E, pierwszy namiot zawsze stawiam gdziekolwiek, no bo w końcu e, nie, no niczego za dużo to nie zmienia. Osuszymy się jeszcze przed snem. Miejmy nadzieję, że to coś jeszcze pomoże. Dobra, jesteśmy sushi. sushi. I powiedz, że to regeneruje. O, jak leci H P! Ej, czy to jeszcze dostało buffa, a nie nerfa? Dzięki pan <laughs> Uncompromising Mode. Mamy czterysta H P do odnowienia, więc kozak. No chyba, że to leci procentowo, ale nie wydaje mi się, więc... No, będziemy mieli na szczęście wszystkie statystyki na fulla. Mam nadzieję, chociaż... No głód też o wiele szybciej spada, więc... Nie no, dobrze, dobrze, nie? No przynajmniej nie będziemy musieli tyle czasu tracić na spanie. A no, wyleczymy się, miejmy nadzieję, do jakiegoś fajnego poziomu. Pójdziemy sobie tam sklepać te drzewce zogowaciałe, odzyskamy to mięso, które tam zostawiliśmy, bo go było tam naprawdę dużo. W ogóle spanie w Don't Starve jest turbo O P i kocham całym serduszkiem. E, przydałaby nam się swoją drogą klatka dla ptaka, e, myślę, tak. E, zjedzmy sobie meat stew, e, i idziemy na... Co jest? Jeszcze jakoś <laughs> dodatkowo leciało w górę. Nie no, żeby spanie dostało... E, za, nigdy nie rozróżniam nerf, nerfa, bo muszę chwilę pomyśleć, żeby e, to tak no, zaskoczyło. Mm.
Że spanie dostało buffa, to się szczerze mówiąc nie spodziewałem, no bo raczej wszystko jest coraz trudniejsze, a tutaj taka mechanika fajna. Ja to sobie potem obczaję i zostawię wam w komentarzu notkę, czy to nie wynika przypadkiem z jakiejś innej przyczyny, której nie znam. O Boże, czterysta życia, kiedy ja ostatnio miałem tyle życia. Idziemy tankować tego typa, kurde. Normalnie. <laughs> E, tylko jeszcze jakieś żarełko sobie obczaimy. Akurat z tym problemu nie będzie. Mamy trochę wypełniaczy, mamy z... Idź mnie z tym. Ty, chyba poleciała jakaś taka seria kichnięć. Z trzy albo cztery były. Więcej niż zwykle zdecydowanie. Więcej niż zwykle zdecydowanie. Tak, chyba miał nawet sens logiczny, nice. E, czy my tutaj mamy, mamy fioletowe kryształy, mamy w sumie paliwo, mamy, czy mamy paliwo? Mamy paliwo, to możemy sobie od razu zrobić e, manipulator cienia i przejdziemy już, słuchajcie, na miecze nocy, więc bardzo dobrze, cieszy mnie to niezmiernie, tylko fajnie musimy z tego staku, aha, oczywiście ostatni item jaki podnosimy, jak zwykle, e, nam się trafił, mm, więc teraz... Nie, to tutaj chcemy stworzyć manipulator cienia, elegancko. I teraz tutaj będzie trzeba nieco poprzynosić itemy. Eee, rzucimy sobie gwiazdkę. Gwiazdka zawsze jest dobrym pomysłem. Eee, <laughs> o Jezu, na chwilę zdejmij parasol i od razu wyskakuje. Ale w ogóle pioruny nas nie uderzają. Szczerze mówiąc, chętniej bym sobie zrobił I B L, żeby podczas walki móc... E, ekwipować broń, bo tak to mamy zajęty przez parasol i nie możemy no, brać broni, a naprawdę nie, boję się przemoczenia, że no, będzie, będzie nam obojętne przez jakiś czas, a potem zostaniemy dojechani, więc tutaj chciałbym w miarę ostrożnie do tego podejść. E, w ogóle ktoś mnie się pytał, e, dlaczego nie korzystam z... Super, da, postaw to. Dlaczego nie korzystam z... Z czego nie korzystam? Duży mózg czas. Mm, nice. Z przekładni, dlaczego ich nie wiem, skoro mam niskie statystyki? Otóż zostawiamy sobie na jakiś drastyczny moment, a nie wąt... Co jest? A nie wątpię, że taki nastąpi. Aha, on chyba czasowo mi odnawia. Tak, pięć punktów. Czy to się stakuje? No śmiesznie. Ej, to nie jest, to nie jest tylko ten mod, nie tylko utrudnia, ale też jakby niektóre rzeczy ułatwia. To mnie szczerze mówiąc bardzo zdziwił. W ogóle ile ma-, mamy drewna? Od razu sobie postawimy think tank e, i zaczniemy już kombinować z rzeczami pod łódkę. E, to żeby postawić think tank, potrzebny... Aha, ja mam trzy, a nie cztery dechy, dobra. Mhm. Dobra. I jakoś tutaj go spróbujemy wcisnąć. Dobra, tutaj. Jestem ciekaw w ogóle, co to jest.
Nie wiem, jakieś takie totalnie... Nie. <laughs> Kto by wiedział, co to jest. E, I, o Jezu, nie da się tego równo postawić. Naprawdę. I właśnie dlatego zazwyczaj mam modę na bliższe stawianie. To bardzo dużo ułatwia, bo po prostu no można mm, wtedy o wiele ładniej budować. I chyba też sobie go pobiorę, ale to nie jest ten dzień. Dobra, mamy już naszą pierwszą, e, mamy już łódkę, więc możemy gdzieś tutaj zrobić taki stack na e, morze. Fajnie by było w sumie też zrobić od razu uprawę i szczerze mówiąc kusi mnie, żeby się tym zająć, ale najpierw, bo ja mówię, że pójdę, ale nie idę po to mięso, więc skoczmy sobie po to mięso, a potem zaczniemy ogarniać rzeczy pod żagle. E, tak, fajnie by było zrobić uprawę, bo nie mamy w ogóle trawy, a trawa oczywiście na liny, no liny na morzu. Nie wiem, czy kojarzycie taką bajkę Droga El- do Eldorado, ale tam właśnie była taka scena, w której e, to był Miguel, mówi do tego kapłana, potrzebujemy, ta łódka potrzebuje zdecydowanie więcej em, sznura. No i że tam było, żeby pionowe wzniesienie było optymalne, łódka potrzebuje sznur. Czy coś takiego. Jezu Chryste, co ten chłop zespił? E, ty patyk, ale wpytę. Dobra, weź je zabijaj tutaj te świnie, my idziemy obczaić mięso. W ogóle nie mam pojęcia. Nie no, w sumie to było w jakiś sposób nawiązanie to o sznurze, ale żeby to wytłumaczyć, trochę więcej czasu bym potrzebował. Ile mamy psychy? Jezu Chryste, takie statystyki, nic tylko żyć. <laughs> Dobra, e, więc najpierw sobie wszystko tutaj powybieramy. W ogóle cieszy mnie to, że e, małe bawoły tutaj przetrwały, nie obskoczyły od tego gościa łomotu, bo przez to mm, no tutaj populacja nam się po jakimś czasie, miejmy nadzieję, odnowi i nie będziemy musieli gdzieś dalej popitać, gdzie byśmy potrzebowali e, czegoś z bawołów. Tego drzewca na pewno chętnie dojdziemy, bo tego paliwa mamy dosyć mało. Cały czas nie dostaliśmy piorunem. I mnie to szczerze mówiąc trochę dziwi. Ja nigdy za dużo W X-em nie grałem i tak trochę... Co? Mam stuprocentową ochronę, jakim cudem przemokłem? Że co, że wziąłem mokre rzeczy do eku? No nie. Dobra, jak już otrzymujemy obrażenia, chodź tu gościu. Oj, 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 oj. O, idealnie. Wyrąbana dziura, dobra. I lecimy z gościem. Jeszcze nie przy... Dobra, lecimy z nim do końca, nie ma czasu. O, ale nam rzu- nami rzucił. Nie ma takiego grania, gościu. Ale w ogóle ten dźwięk kichania, on był w Hamlet, czy nie? Był ty dopnął liściaste mięso. A, które nam z- zabrało H P. A to tylko psychę, no dobra. Dobra, jeszcze drugi drzewiec, żebyśmy pomścili całą bizo- bizonią familię. A w ogóle jak się dźwięki zmieniają, kiedy się założy parasol, podoba mi się. To jest taki mały detal, którego się nigdy nie zauważa.
Ja go właśnie zauważyłem, a szkoda nigdy się... Nie, dobra, to jest za duży mózg czas. E, ale ile w ogóle my teraz mięsa mamy, zauważcie. Nawet nie macie pojęcia, jak mnie to cieszy. Dobra, gościu. Słuchaj, sprawa jest. Chciałbym zobaczyć te twoje śmieszne, małe e, karakany. Dobra, on nas teraz zamknie, I guess. No dawaj, dawaj, gościu, dawaj, gościu. Zamykaj. Jeszcze teraz tamte goście. W sensie z, z Hamleta, dobra. Sprowokujmy go do wykonania ataku. On powinien nas teraz już zamknąć, imo. Lecimy z nim. Nie denerwuj mnie nawet. Dobra, e, musimy sobie kichnąć. W ogóle przestał zamykać Utopia Chillera. Wow, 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 dobra. Kumplu, nie denerwuj się. Teraz full focus, żeby nie dostać głupio lepy. Bo już i tak dostaliśmy głupio lepę. Robimy go na pięć. Elegancko. Aj, no i tak to się kończy, kiedy się kozaczy. Ale przestał wykon- wykonywać jakieś akcje z modów. Trochę szkoda, bo no, z normalnymi drzewcami to ja już się nawojowałem, a chciałem właśnie trochę się pocieszyć, nacieszyć tymi nowymi e, drzewcami. No ale cóż, widzieliśmy ten atak śmieszny z łapą, więc kozak. Dobra, tu są te karakaniksy. E, a ten pancerz to dobry, czy nie dobry? Mosquito. I hate you so much. Dobra, kichaj. Dobra, tylko jedno kichnięcie, kozak. E, no, aż tyle rogów raczej nie będziemy potrzebować. Spalimy coś sobie, żeby e, pozbyć się przemoczenia. No, o co chodzi z tym przemoczeniem? Nie rozumiem. Dlaczego aż tak nas przemaka? No dobra, trudno. To idziemy ogarniać rzeczy pod morze, no bo trzeba na morze wyruszać, bo tak, tak zdecydowanie. Więc tutaj sobie zrobimy jakieś małe cięcie i wracamy jak już... O, przestał padać jeszcze jak wpytę. Więc wracamy w momencie, w którym będę już miał wszystko, albo pojawi się coś jeszcze ciekawego z tego moda. Jezu, co się stało? Czemu właśnie w tym miejscu pojawiło mi się to kup, tak, to kupsko z Hamlet. A, nie lubię, nie lubię się z tym typem. Jezu. Nie dość, że są głośno, to jeszcze teraz będą mnie pewnie prześladować. Dobra, trzeba się tego dziadostwa pozbyć z naszej bazy, bo jest no nam dosyć mocno nie na rękę. E, dobra, wiecie co? Fajnie by było tutaj zrobić jakiegoś, jakiegoś bajta. Teraz tylko pytanie, czy one działają tak jak w Hamlet. E, Jezu, to już urosło. Ojeja. Jeja, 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 jeja. Dobra, idziemy i... O Jezu, to się jeszcze rozprzestrzeniło!
Dobra, to się klepie normalnie. Dobra, lecimy z tym typ, typem. Dobra, żyj mieczem, kurde. Trzeba się tego pozbyć, dziadostwa, bo będzie... Nie bij tego, bo to jest głupi pomysł, gościu. Dobra. Pozbyliśmy się ich spawnów, a to jest piekielnie głośne. E, I teraz robimy tak. I to powinno się zdeagrować. Nie deagruje się. Jak się tego pozbyć? Chłopaki? Coś jeszcze? <laughs> Ktoś jeszcze może chce mnie... No nie, no tak go nie zabiję, no to jest nieśmiertelne. Przynajmniej w Hamlet tak było. Nie, chyba mogę to zabić, dobra. Bo tutaj coś wypada. Lecimy to mieczem. A, można to jednak zabić, dobra. No to śmiesznie <laughs> całkiem. Dobra, dobrze, że się tego pozbyliśmy. O, królowa nam wyszła, jak fajnie. Ciekawe, czy, czy, czy coś nam jeszcze zaprezentuje ciekawego. Już wypluła pająka. A, już nie żyje. To po co ja to zabijałem, za przeproszeniem? Chcemy ją dojeżdżać? Chyba nie ma co, no w sensie to można by. Chociaż dobra, niech będzie. Dojedziemy dziadygę i będziemy mieli święty spokój. Mm, nie mów, że tutaj jeszcze to lata. Dobra, to są tylko te z Shipwreck, tak, gówniaki. E, dobra, więc teraz zacznijmy od pozbycia się jej świty. A, one skaczą, zapomniałem. Fajnie. Kichnijmy sobie. My możemy je tak... Nie, nie możemy. Ty, czy ona tutaj się z tym, tą pajęczyną zesrała? Bo mi się wydaje, że tak. Tak, ona z, z pajęczyną gdzie chodzi. Nice. W sumie pomysłowo. Jako królowa tego dziadostwa. Dobra, mamy Warriora. E, tutaj standardowa technika na pułapkę. Ona wykonuje atak. No a Warrior jako, że ma no tutaj trzysta H P, bo ma tutaj nie, małego nerfa i bardzo dobrze, bo co teraz zespiłaś? Dobra, standardowego zabijemy z przyjemnością. Aha, trzeba pamiętać, że oni skaczą. A to jest dosyć, hmm, irytujące. Co tam wyplułaś? Eee, dobra, dawaj szybko, szybko. Pa pułapka, pułapka. Gościu. Gościu, do pułapy. Skakuj. Nice. Dobra. Czy tutaj jeszcze nam teraz Shadow idzie? Tak, idzie nam tutaj parę Shadowów. Komary, e, kichanie. Czy coś jeszcze? Dobra, e, go baza. Chociaż do bazy to oni nam przyjdą, to... Nie no, ale w nocy, żeby nie walczyć, nie? No bo w nocy no to jest... No to na pewno dobry pomysł nie jest, może w ten sposób. Dobra, ugotujmy może sobie coś do żarcia. Eee, najedzmy się, e, przekimajmy może chwilkę, żeby tę psychę nieszczęsną odnowić, no bo... Mm, super, jeszcze teraz ten typo. O, udało się go sprehajtować. Myślałem, że to niemożliwe, szczerze mówiąc. Dobra, bo trochę niebezpiecznie się tu robi. Ehe.
Dobra, ten typ padł. Tego typa jeszcze szybko dojedziemy. Gdzie jest ten typo? No. Dobra. E, to mamy ich już sprzątniętych kozacko. Ale tak wam powiem, że teraz te statystyki jak się naliczają, to jest to nieco bardziej takie niesatysfakcjonujące, ale bardziej się czuje człowiek, że coś tu się jednak nalicza. Dobra. Oj, oj. Dobra, dostaliśmy od dziado, dziado pająka. Aha. Dobra, ty se skocz. Halo, set trap. Nie ten pająk się zastawił, super. Dobra. Ty, jak wydodżowaliśmy gościa. Elegancko. On też próbuje tutaj. Kolejny? Naprawdę? Dobra, go, paj- go pułapka, gościu. A ty mi oddawaj swoją pajęczynę. Cholera mała. Super, kolejny. Dobra, gościu. Bo nas tutaj... Ty, on, jak, jak doskoczył chłopiec! Nie wiem, czy to widzieliście. Ale no to było... Wow. Zasko- zaskakujące. A w ogóle one się normalnie chyba tak nie stakują. W sensie, że idzie jeden w drugim chłop. O, macka. Powinna nam teraz te shadowy powybijać. Dobra, gościu. Oj, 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 koniec pancerza, koniec pancerza. Ehm, nam się pigskiny skończyły, ale mamy tutaj w sumie te głowy, no to możemy je sobie porozwalać dosyć szybko. Eee, mamy linę? Chyba nie mamy liny. Aj, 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 od macki gołego hita dostać zawsze boli. Dobra, weź se skocz, gościu. Dobra, skoczył. Aha. Dobra, to będzie dosyć wojenny... O Jezu, jeszcze oni. To będzie dosyć wojenny odcinek, ale no... Szkoda, że z takimi dosyć małymi przeciwnikami. Wolałbym kogoś większego raczej sklepać, no ale cóż, na i bez zrobił ja chyba. E, dobra, gdzie jest ta typiara? Musimy ją dojechać jak najszybciej. Ty nie mów, że to ona. No, kurde. Nie po to jej zadaję tyle obrażeń, żeby ona teraz się przeobrażała w kokon pajęczy. Dobra. Koniec, krótka piłka z mojej strony, kumpelo. Ale no, zabijam ją głównie dla pajęczyny, chociaż no, gdybym chciał, to pewnie mógłbym <laughs> sobie jej tutaj trochę po prostu nazbierać, no bo jak widzicie, ona wszędzie leży, tutaj pająki non stop się w jakąś mackę wpieprzą albo coś takiego, więc no, chill. Mhm. Korzystając z tego, że oczyściliśmy mniej więcej ten kokon, fajnie. To ciało będzie tu leżeć?
Czy co to ciało tutaj będzie robić za przeproszeniem? Może ono tu będzie w jakiś sposób gniło? Super. Nie ogarniam totalnie, co tu się dzieje. I gram przez to jakieś drewno. No i pańczyna, fajnie. I co z tym? Mogę to rozwalić? Nie wiem. Mogę się wypowiedzieć? Disgust inst... Czekaj, disgust to jest... No pewnie przyciąga. Chociaż nie wiem dlaczego myślę, że disgust to było właśnie, że obrzydza, ale no... Tak na logikę, no to ciało raczej powinno przyciągać insekty. Czekajcie. Nie, no dobrze, myślałem, disgusting to jest e, niesmak. No właśnie, dobrze znałem znaczenie, no ale trochę nie leży mi w kontekście. No ale dobra, no już to będzie teraz odstraszać insekty? Okej. <laughs> Dzięki, Panga. <laughs> Dobra, zwalmy sobie ten kokon. Eee, I cóż. Eee, ognówmy sobie jakieś może staty. W ogóle tutaj zrobiłem już jakieś małe farmy. Myślałem, że w sumie... E, myślę, żeby to potem tutaj się pobawić w jakieś darnie, ale żeby zrobić tę bazę taką o wiele bardziej kompaktową. Już tutaj postawiłem strażaka na lato, no żeby zwyczajnie no latem nam tutaj wszystko nie spłonęło. Fajnie by było to jakoś ogarnąć. A, przynajmniej paliwa nam nie zabraknie. To jest akurat pewne. Idziemy w kimono, bo to już jebla idzie dostać, naprawdę. Non-stop jakiś mały shadow przychodzi albo cokolwiek innego. Dobrze, że można tutaj tak no w miarę sprawnie idzie z tymi gościami. Ty, dlaczego ja nie mam zero paliwa? Dlaczego nie mam żadnego paliwa? Ja tutaj non-stop siekę shadow za shadowem i ja nie mam na następnego miecza? No coś tu jest nie tak ewidentnie. Muszę pamiętać, <laughs> żeby to paliwo zbierać. No bo jednak paliwo, no to jest podstawa w tej gierce zacnej. Dobra, idziemy w kimono. Ach, aha. Coś bym zjadł, dobra. Bo jeszcze tutaj idzie na nas następny. Kimono. Jak ja tego nie lubię. Ja mam tyle psychy, a ten chłop mnie cały czas próbuje bić. Weź się zastanów nad sobą, gościu, w ogóle. Dobra. Staty są wpyte. E, pajęczyny też już mamy całkiem sporo, ale to cały czas jest niewystarczająco. Ale dobra, bo wiecie co? Mamy już bardzo dużo rzeczy na odcinek, a jeszcze no nawet nie zrobiliśmy łódki, więc tutaj... E, cóż, nie wiem, co mam powiedzieć. Nie no. Coś trzeba tutaj pokombinować. Oj! Oj! Dobra, ja potrzebuję jeszcze czterech sztuk pajęczyny. Ale w ogóle to jest ciekawe, że to ciało tutaj będzie sobie leżało. Mm, chcę pajęczynę. Dajcie mi pajęczynę. Gdzie tu jeszcze są? Aha, to był jedyny, jedyna przystań. Przystań. Eee, światło? Światło? Halo?
Gdzie jest moje światło? Excuse me. Bo nie widzę totalnie mojej latarni. Ja miałem latarnię. Ja ją zostawiłem? Wygo- Tu jest moja latarnia. zero procent? Co? Jaka była historia tej latarni, za przeproszeniem? No dobra. Cóż, tak to czasem bywa. Ech, to możemy zawsze rozpalić ogień. To jest opcja. Ty, tutaj jeszcze mamy pajęczynę, ale wpytę. E, chociaż tylko dwie sztuki, dobra. To koło tych mermów jeszcze widziałem pajęczynę, to... Ale idzie chłop. Jak chłop idzie nam ukraść zasoby. Jeszcze teraz wszystko tutaj drze mordę, jak fajnie. Dobra, ja już tutaj nawet nic nie robię, bo no nie będę tracił psychy od tych typów, szanujmy się. Ach, oh well. Dobra, potrzebujemy teraz piekielnie dużo liny. E, zacznijmy może od czegoś, co wytworzyć na pewno musimy, czyli kotwica. Kotwica zawsze jest dobrym pomysłem na start. E, ostatnio w ogóle jak <laughs> szedłem na morze, to zapomniałem kotwicy wytworzyć, musiałem się cofać. Mnie śmieszyło w każdym razie. O, i od razu nam trochę psychy wpadnie, więc w ogóle kozak sprawa. Ty, ale ty nie mów, że to jest moje całe drewno. Myślałem, że mam tego zdecydowanie więcej, no ale dobra. E, dobra, to kotwica i teraz jeszcze tylko trzy żagle. E, to zacznijmy od wykradzenia tej... Mm, tego dziadostwa. Potrzebujemy to dziadostwo. O, o, fajnie. Wy się stąd wynosimy. W ogóle ja chciałem sprawdzić też tę maskę do ochrony przed tym nieszczęsnym kichaniem, bo już mnie powoli zaczyna denerwować. Dobra. E? Goose mask? Aha, dobra, czyli potrzeb-, to jest goose mask, a tutaj jest, ona jest potrzebna do plagi, do maski plagi. Eee... O bracie, ty myślisz, że ja mam takie zasoby? To ja bym musiał jeszcze tych mm, gości poklepać. No ale cóż. Dobra, łódka. Łódka będzie teraz moim priorytetem. Mhm. Żeby wytworzyć teraz żagiel, ja będę potrzebował e, trzy liny na każdy jeden i trzy dechy. Już drewna nie mam. Super, idziemy kopać drewno. Jej! Pierwszy. Aha, jeszcze dobra, jeszcze sześć lin. I będziemy już mieli chyba wszystko na naszą łódkę, więc pog. E, gdzie chcemy wyruszyć na morze? E, to było koło tamtego dużego lasu. Dobra, żeby teraz nie wytworzyć drugiego steru czy czegoś takiego, bo to by, bo to byłby przypał taki całkiem, bym wam powiedział, moi e, drodzy widzowie. Mm. Co byśmy jeszcze chcieli na łódeczce? Na łódeczce przydałoby się, przy-, przydałaby się przede wszystkim lodówa. Mm, lodówa to jest no podstawa. Ty w ogóle tutaj... A nie, ciało cały czas leży. Ciekawy jestem, co się stanie.
Z tym, tym, tym. Niepojęte dla mnie, ale w ogóle mnie ciekawi, co się stało z tym światłem, bo miałem dobrą latarnię i teraz jej nie mam, więc dobra, pójdziemy sobie teraz e, w każdym razie zwodować łudencję naszą. Mm, I no, myślę, że już w następnym odcinku z radością się wybierzemy na morze. Jezu, tego jest więcej na świecie. E, dobra. Jestem szczerze mówiąc przerażony tym, co tu się właśnie obserwuje. Z tego, co widzę, to te karakany z Hamleta będą się rozpoł... będą się cały czas się rozwijać na świecie, chociaż no myślę, że raczej nie bez końca, tylko powiedzmy no latem się ogarną i miejmy nadzieję, że się zwiną, no bo wtedy już nie będzie aż tyle wilgoci. A my tymczasem możemy już zacząć wodować naszą pierwszą łódkę, więc tutaj trafia kotwica, tutaj trafia żagiel, znaczy teraz trafia pierwszy żagiel, ojoj, drugi żagiel, trzeci żagiel i... Nie, to jest trzeci żagiel, tak, nie ma czwartego żagla. I mamy naszą łódeczkę, więc jej. Ogólnie to jeszcze sobie tutaj nagotowałem e, żarcia i w tym gifcie mam aż pięć e, garnków, więc no mamy dużo żarcia na całą tak naprawdę morską wędrówkę, którą w sumie będziemy mogli już e, się cieszyć w następnym odcinku. Poszukamy Wyspy Lunarnej, a tymczasem ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał i do usłyszenia w następnym, miejmy nadzieję, że w miarę <laughs> szybko. Cześć!